Obiecuję, że wszystko będzie dobrze, malutka.
Oho, kolejne dzieciaki.
No nie wiem, z mojej strony dobrze to nie wygląda.
O Boże, ja jeszcze żyję!
Jezu, co się dzieje? Gdzie ja jestem, Noa? Co ty tu robisz?
Słońce. Już dobrze, nie denerwuj się, o idzie lekarz.
Słońce.
Dzień dobry, drodzy państwo. Chcę poinformować was, że byliście w śpiączce przez 4 dni, ponieważ ty, Diana, zostałaś ciężko pobita przez dwa osoby, a Noa miałeś wypadek na motorze i jest to cud, że masz tylko złamaną nogę, bo mógłbyś nawet umrzeć.
O Boże. To kto w takim razie zadzwonił na pogotowie?
Zadzwonił Noa dosłownie kilka sekund przed zemdleniem.
Boże, dziękuję, Noa.
Luz, a tak w ogóle to dodać cię na grupkę?
OMG, tak.
Na grupce! Elo Kastraty dodaje moją przyjaciółkę, a jak się komuś nie podoba, to wypierdalać z grupy.
Hejka.
Cześć.
Kurwa.
Siema.
Hejka naklejka, haha.
Ej, czemu Emily jest offline?
NWM, ale to było mega dziwne.
No rel. Bo zawsze jak ktoś nowy dołączał, to najpierw go zwyzywała, a potem ten ktoś sam opuszczał grupę.
Dobra, dosyć. Aurora, idź z nią pogadaj, a my może zrobimy face reveal?
Dobra.
Oki, to ja idę.
Dobra, to ja pierwszy, nazywam się Liam i mam 18 lat i to ja.
Brat?
Git?
Chłopak Emily.
Spierdalaj.
Dobra, to teraz ja. Mam na imię Diana, mam 16 lat i to ja.
Spoko.
Ładna.
Bogini?
Ale śliczna. O matko, a co ci się stało na twarzy?
Pobili mnie.
Teraz ja mam na imię Noa, 17 lat i to ja.
Fajny.
Ale drip?
Bracia.
O kurwa, i to znaczy spoko.
Dobra, gołąbzeczki, bo widzę, co tu jest grane. Henry 17 lat, to ja.
Nela, co ty się tak zapatrzyłaś w niego?
Co? Nie.
Wszyscy powiedzieli, że git.
Jezu, muszę coś ogarnąć, bo przecież ta jebana Diana wszystkim powie, co jej zrobiłam.
She was a fairy.
Dobra, wiem, też sobie zrobię bandaż i powiem, że mnie i Dianę ktoś napadł i po sprawie EZ. No i git, mega wiarygodnie to wygląda, idę na grupkę.
A ona na to, że to prawda.
Ha, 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 ha.
Hej, sorka, że mnie chwilę nie było. Cześć, Diana.
To wy się znacie?
Co ona nagle taka miła?
O mój Boże, Emily, co ci się stało?
Właśnie.
No nie wiem, czy chcemy o tym mówić.
Chcę? Czyli ty i kto? Bo wiemy, że Noa miał wypadek na motorze, a Dianę pobiły jakieś pedały.
Ja i...
Czekajcie, bo mama mnie woła, zaraz wracam.
Part 4.
Ja i...
Dawaj.
No mów!
No mów.
Mów!
Ja i Diana.
Ale jak to się stało?
O mój dobry Boże, ale
Jak?
Dobra, zamknąć pizdy! Jak to się stało, skoro tylko Diana była ze mną w szpitalu? I tylko Dianę widziałem, jak leżała pobita na przystanku, a ciebie nigdzie wokół nie było.
No właśnie.
AWSM Torel.
Myśli.
Kurde, coś jej nie wierzę. Muszę napisać do Diany.
Dobra, słuchajcie, zaraz wracam.
To było dziwne.
Kurde, pewnie coś podejrzewa. Pewnie Diani 64 i Noa dupa.
Dianuś, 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 Dianuś.
No ja pierdolę, kto tak spami. Skończyłeś już?
O, jesteś wreszcie.
Wreszcie? Nie było mnie 2 minuty.
Już się stęskniłem. Dobra, nieważne, słuchaj, bo Emily powiedziała...
Opowiedział o tym, co mówiła Emily.
Co? Ale to nieprawda.
Właśnie tak myślałem, tylko czemu ona kłamie?
Kurde, nie wiem, może ona też ma coś za uszami.
A pamiętasz, kto ci zrobił to świństwo?
Kurwa, właśnie lekarz mi mówił, że ja straciłam pamięć na wpływ adrenaliny.
No i chuj. Dobra, wracajmy na grupę.
Hej, już jestem...
Jak ci nie wstyd tak pisać do nas, a szczególnie do Emily.
Co?
Nie udawaj.
Wszyscy wiemy, co zrobiłaś.
Ej, sorry, ale ja naprawdę nie wiem, o czym piszecie.
Emily, powiedz jej.
No mówimy o tym, że jak napadł nas ten chłopak na przystanku, to ty zamiast mnie bronić, to przyłączyłaś się do niego i razem mnie pobiliście.
Co kurwa?
A w trakcie to widziałam twoje grube fałdy na brzuchu. Prawie się zżygałam.
Gruby pączuś.
Wieloryb, kurwa.
Tak bardzo nienawidzę swojego ciała. Nie nadłam nic od wczoraj. Tak bardzo boli mnie głowa. Kurwa, to pewnie Noa.
Ja pierdolę, czemu ona nie odbiera? Nie, no muszę do niej pojechać, bo jak sobie coś zrobiła, to sobie tego nie wybaczę, kurwa. Diana, kurwa! Jezu, myszko, jak się martwiłem.
Noa, dla kogo te kwiatki?
Oczywiście, że dla ciebie.
Dla takiej grubej świni jak ja? Noa, błagam, jak ja wyglądam.
Jak jebana bogini. Chodź tu no. Chodź, jedziemy do restauracji.
Noa, już ci mówiłam.
Dobra, czyli mam zanieść księżniczkę. Zrozumiałem. O kurwa.
Ja pierdolę, Noa, co to było?
No i chuj, nigdzie nie dojedziemy.
Noa, boję się.
Dobra, spokojnie. O, zobacz, ktoś się zatrzymał. Może nas podwiezie do miasta, bo to tylko 2 kilometry.
Już w restauracji.
Noa objął Dianę.
Co sobie życzysz, księżniczko?
Nic, dziękuję.
Nie no, musisz coś zjeść.
Noa powiedziała mnie.
Diana, błagam.
Daj mi spokój.
Diana!
Jezu, ale źle się czuję.
Diana, kurwa! Jezu, dziewczyno, tak cię prosiłem, tak prosiłem, żebyś coś zjadła. Halo, pogotowie?
Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Diana! Jezu, jak dobrze, że wyglądasz już okej.
Już.
Dopiero teraz pozwolili mi cię zobaczyć. Tak bardzo tęskniłem.
Noa, nie przesadzaj, nie widzieliśmy się jeden dzień. Ha, ha, ha.
Diana, nie widziałem cię przez 2 miesiące.
Co kurwa?
Ale spokojnie, już jutro wychodzisz i mam dla ciebie bardzo dobrą wiadomość.
OMG, dawaj!
W trakcie, gdy byłaś w śpiączce, lekarze generowali twój sen w takiej specjalnej maszynie i dzięki pomocy naukowców mamy z tego całe nagranie, które pokażemy reszcie na nocowaniu i każdy się dowie, że Emily kłamała.
Ale mega.
Part 5.
Hej, przychodzę dzisiaj do was po długiej przerwie z pewną wiadomością.
No dawaj.
Jaką?
No?
Chciałbym się spotkać i porozmawiać o ostatniej sytuacji na nocowaniu u mnie w domu.
Zastanowimy się.
Okej, przyjdziemy.
Dobra, super, to dziś o 17:00.
Boże, jak mi się nie chce iść na to jego gówniane nocowanki dla dzieci?
Przestań, to nasz kumpel.
Wasz kumpel, to mój brat.
No właśnie.
Ej, a myślicie, że mogę zabrać moją siostrę?
Myślę, że tak.
Mam nadzieję, że wszyscy przyjdą.
Przyjdą, nie denerwuj się tak. Omówiłam.
Siema Henry, siema Nil.
Elo.
Hejka.
O, to pewnie Emily i Liam.
Siema.
Elo, braciaki.
Siema.
Cześć.
Zaraz przyjdzie jeszcze moja siostra, okej?
Spoko.
Chill.
Oki.
No, okej.
Part 6. Następnego dnia.
Ciekawe, czy jak teraz wrócę do domu po tygodniu przerwy, to czy ktoś będzie w domu? Chyba ktoś jest, ale dlaczego tutaj stoi karetka?
Alex?
O mój Boże, Diana, wróciłaś.
Co się stało? Dlaczego tutaj stoi karetka?
Sam nie wiem, rodzicom coś się stało i podobno mają być przez tydzień w szpitalu.
Mam nadzieję, że to nic poważnego. Wejdźmy do środka.
Tylko uważaj, młoda.
Uważać? Na co niby? O kurwa, a co tu się odjebało?
Sam nie wiem, ale niezaklejony jest tylko mój pokój i salon.
No chyba ich coś boli, to gdzie ja będę spać?
Musisz ze mną.
Ta na pewno, to już wolę spać na kanapie.
Aha. Już późno.
No i?
Ej, skąd masz popcorn?
Z dupy kupiłam sobie i ci nie dam.
No weź.
NIE.
No daj trochę.
Alex, powiedziałam nie.
Jednego chociaż.
Puszczaj to.
Nie.
Ekem, sorry.
Nie no, luz, nic się nie stało przecież. Dobra, nie spinaj się tak, ja to posprzątam, a ty idź się już połóż spać.
No okej.
Boże, nie wiedziałam, że on jest taki przystojny.
Przyniosłem ci jeszcze kocyk, malutka, skoro nie chcesz ze mną spać. Dobranoc, śpij dobrze.
Nie no, zesram się zaraz, on się tak o mnie troszczy. Muszę wymyślić jakąś wymówkę, żeby z nim dzisiaj spać.
No kurwa, mówiłem, żeby inne drużyny dać, to byśmy tego nie spierdolili, zjeby.
Kurde, i co ja mu powiem, że jest moim bratem, podoba mi się. I chcę z nim spać, akurat jak jesteśmy sami w domu.
Dobra, zjeby, kończę z wami, elo. Diana, co ty tu robisz? Czemu się chowasz? Dlaczego nie śpisz?
Nie no, i chodziło o ładowarkę.
Co?
Ale wstyd, ale wstyd, ale wstyd. Masakra.
Nie chodziło o ładowarkę, prawda?
P, A, D.
Dobra, chodź tu. Ale ty mnie kręcisz.
Nawet nie będę mówić, że jestem w swoich snach.
Ha, ha, ha. Chcesz tego, myszko?
Jeszcze pytasz?
Będzie delikatnie, obiecuję.
Part 10! Następnego dnia.
Już ranek.
Ha, ha, ha.
Ktoś coś mówi?
Real to było dobre. Albo jak ją wziął od tyłu, to myślałem, że będę ryczeć normalnie. A mi wtedy stara chodziła po mieszkaniu.
Nie no, czy ja mam jakieś omamy?
XDD beczka. Ale WSM nasz Aleksik już taki duży się bawi dużo.
To chyba stąd.
I pewnie większość zazdrości.
To te słuchawki.
Bo ja to ostatnio z Agatą miałem taką 3 dni do siebie do C.
Może je założę.
Chodziłem i nie dowierzałem.
Kurde, no nieźle się wczoraj w nocy Alex bawił z tą laską. Tylko że ziomuś chyba zapomniał mikrofonu wyłączyć.
Co?
I ciekawe, co na to ta jego dziewczyna, którą tak podobno kocha.
Oni to wszystko słyszeli. On ma dziewczynę? Boże, co ja narobiłam? Przecież ja mam chłopaka.
O, cześć, kochanie.
Nie mów tak do mnie.
Co? Dlaczego?
Czemu mi nie powiedziałeś?
Co? Ale o czym?
O tym, że masz dziewczynę.
Kto ci powiedział? Diana Noż, kurwa. Który skurwysyn jej to powiedział?
O, siema Alex! Fajnie się wczoraj bawiłeś XDDD.
Pytam się.
Z nikim jeszcze dzisiaj nie gadaliśmy.
Hej Nel, mogę do ciebie przyjść? Super, już jadę.
Już otwieram.
Hej.
Boże śliczności, co się stało? Wszystko mi zaraz opowiesz.
Diana powiedziała o wszystkim Nel.
Od początku wiedziałam, że coś jest z twoim bratem nie tak.
To ze mną jest coś nie tak. On się tak o mnie troszczył. A ja sobie zrobiłam jakąś nadzieję pomimo tego, że Noah to mój chłopak.
O nie, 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 nawet tak o sobie nie mów. A teraz tak szczerze. Kochasz go. Czujesz się przy nim bezpieczna.
No tak i to bardzo. Kocham go, ale nie jako brata rodzonego, tylko jako mojego chłopaka, ale to Noah nim jest.
Dobra, mam pomysł. Pójdziemy dzisiaj na imprezę. Dzisiaj pójdziesz z Alexem, a jutro z Noah. I zobaczysz, kogo wolisz.
No dobra. Szykują się. Kurde, no nie wiem, co ja mam założyć. A może pójść bardziej w dżinsy? Oki. Ja pierdolę. Jestem... Ja pidi, ale ty zajebiście wyglądasz. Haha, dziękuję śliczności, ty też jedźmy. O kurde, ile ludzi. Rel. Zaraz się spóźnimy. No wiem, wiem. Muszę jeszcze napisać do Henryka i się zapytam, gdzie oni są.
No halo.
No halo misiek, gdzie jesteście?
Pod wejściem chodźcie.
Dobra, idziemy. Ale się stresuję. Na spokojnie damy radę. Hejo.
Cześć.
Siemka.
Hej, może zatańczymy?
Z wielką chęcią.
Oki, chodźcie.
Obie ją za taniec. Zaczekaj. Chcę cię przeprosić za moje dzisiejsze zachowanie. Naprawdę przepraszam. Nie wiem, co we mnie wstąpiło.
Spokojnie, głuptasku.
Ha, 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 ha.
Lecę po drinki.
Ja idę z tobą.
Ale dupka.
Jeb się, przyszłam się napić, a nie słuchać jakichś żenujących tekstów od napalonych meneli.
A ty co, kurwa? Chuj cię swędzi czy dziwki szukasz?
A co zajęta jest?
Zajęta czy nie, takich rzeczy się nie mówi do randomowej małolaty.
Ojoj, czyli wolna. Nie chciała takiego penisa jak ty? Kasy nie masz, czy za krótkiego fiuta?
Nie pierdol tych swoich tekstów pseudogangusa, tylko szykuj mojito i whisky. Co za zjeb, przepraszam za niego.
Nie no, Lucy, dziękuję, że mu tak powiedziałeś.
Macie.
Chodźmy usiąść.
Jeszcze dopadnę tą małą sukę.
Mog.
Coś mówiłaś?
Nie, nic, nic.
Przecież słyszałem.
Mogę się przytulić?
Przytulić? Jeszcze pytasz? Myślałem, że to oczywiste, jasne, że możesz. Chodź tutaj.
Haha, dziękuję.
Mówiłem ci już, jak pięknie dzisiaj wyglądasz?
Dziękuję, kochany jesteś.
Twoje zdrowie, boginio.
Cześć, gołąbeczki.
Po godzinie gadania.
No, albo pamiętacie tego Marka z imprezy?
On się tak wtedy najebał. Strasznie to wyglądało.
Rel. Dlatego boję się pijanych osób.
Dlatego ja dzisiaj nie będę pił, żebyś czuła się bezpiecznie.
Położył jej rękę na udzie.
Ale słodko.
Po 5 godzinach imprezy.
Poleję. Gdzie się wy wszyscy? Gdzie Alex? O Bozi, przepraszam.
Spokojnie, spokojnie, ja ci tylko drinka przyniosłem.
Ja nua chcę, ja w nie piję.
To tylko troszkę proszę.
Nie chcę.
Pij, kurwa.
Ja nie.
Bo tak grzeczna dziewczynka. Zaraz mojego tak ssać będziesz. Szybko poszło.
Part 14.
Szybko poszło. Ale cię tu wyrucham. Dobra, jakby cię tu postawić. Idealnie. No widzę, że buźkę masz wypracowaną. Otwieraj tą mordę.
Diana!
Kurwa, no gdzie ona jest? Co to było? O chuj, to jest ciało Diany.
Ja pierdolę, co ty kurwa robisz, czemu mam twojego chuja w buzi pierdolony z boku?
Kurwo, zostaw ją. Jeszcze raz ją dotkniesz, to cię kurwa własna matka nie pozna.
Kurwa.
Kurwa, co za zbok.
Ja nue wiem, ja naprawdę nie chcia. Wlam tego Alex przep w... Rszam ja ci tuło wytlumułacze.
Spokojnie, wszystko rozumiem, jutro się tym wszystkim zajmiemy.
Alex,
Słucham?
Kocham cię.
Jesteś pijana, nie wiesz, co mówisz.
Ty jesteś taki.
Diana, stop. Nie chcę sobie robić żadnej nadziei. Już jedziemy do domu.
Part 15.
Dobra, jesteśmy, wysiadamy. Diana? Diana, wychodzimy. Pewnie zasnęła, haha.
Czy ona musi być taka słodka nawet gdy śpi? Po ostatniej sytuacji pewnie tego nie chcesz, więc będę spać na kanapie. Jeszcze tylko przyniosę jej wodę. O Boże, czemu my musimy być rodzeństwem? Dianka, przyniosłem ci wodę jakby co. Śpij słodko.
Alex,
Co się stało?
Boję się, możesz ze mną spać?
Jasne, słonko.
Dziękuję. Alex,
Co tam?
Pocałuj mnie.
Ale...
Proszę.
Naprawdę bym chciał, ale jesteś pijana.
Alex, pocałuj mnie, proszę. Dobranoc.
Dobranoc.
Kurwa, ona jest taka niesamowita.
Rano!
Boże, jak mnie głowa boli. O, a co to? Jakaś kartka. Przeczytam.
Hej, słońce, jeśli to czytasz, to znaczy, że już wstałaś i jeszcze nie uciekłaś tak jak ostatnio, ha, ha, ha.
Ha, ha, ha.
Zjedz sobie śniadanie, ja pojechałem na komisariat zgłosić wczorajszą sprawę. Będę około 12.
Boże, jaki on jest idealny.
Wróciłem.
Cześć.
Jak się czujesz?
Jest okej. A ty czegoś się dowiedziałeś?
Musimy zaraz jechać do starego mieszkania rodziców.
To rodzice mają jakieś stare mieszkanie?
Sam się o tym dopiero dowiedziałem.
Dobra, to kończę jeść i wychodzimy.
Dobra?
Part 16?
Oż kurwa.
No chujowo to wygląda.
Dobra, wejdźmy do środka.
Tu na lewo.
O matko, okropnie tu jest.
Te dokumenty mają być gdzieś nad lub pod fortepianem.
No to szukajmy. Gówno tu widzę.
No ja też. Sprawdź przy kominie.
Dobra.
Oż kurwa. Ja pierdolę, nie wierzę w to.
No i co? Znalazłeś coś?
Nie nic. Kochanie,
Tak?
Jedźmy stąd.
Co, ale...
Jedźmy.
Nadal nie wiem, o co chodzi i dlaczego nagle stamtąd pojechaliśmy.
Wszystkiego dowiesz się w swoim czasie. Ja idę do siebie. A i przy okazji przepraszam, że powiedziałem do ciebie kochanie.
Nic się nie stało.
Kurde, dlaczego on jest taki dziwny? A może to ja coś źle zrobi? Ja pierdolę, kto tak spami. O kurwa. Skończyliście już?
Tak.
Tęskniliśmy już za tobą, kochanie.
Rel.
No i szybki update. Luisa i Mike są razem.
Ok, szczęścia.
Dobra, przestańcie pierdolić. Idziemy dzisiaj na imprezę. O 20 KFC.
I nie ma, że nie idziesz.
Dobra, to do zobaczenia. Wyjebane, nie będę się jakoś specjalnie ogarniać. O kurwa, a to już 20:50? To ja spierdlalam.
Na imprezie!
Hejka!
Cześć.
Hejzo.
Hello, hello.
Hejka.
Siema.
Tylko siema od mojego chłopaka, serio?
Dobra, panowie, dawać na parkiet.
Dobra.
Idę, zaraz wrócę, słońce.
Ja lecę, misia, zaraz przyjdę.
Co za chuj. A z tobą się nie pożegnał.
Rel.
No wiem.
Ej, a co to za dziwka się tam do niego przystawia?
On jest chyba najebany.
Co za męska dziwka.
Ja pierdolę, czemu oni się liżą?
Kurwa, dosyć tego. Ty kurwo.
Diana, ja ci to wszystko wytłumaczę.
Misiu, kto to jest?
Spierdalaj.
O, Diana coś napisała.
Hej skarbie. W razie czego to jestem na imprezie, że znajomymi w klubie na ulicy Sigmy 66.
Skarbie? Mam jakieś złe przeczucia co do tego wszystkiego. Może podjadę i zobaczę, co robi? Nie no, Alex, uspokój się, nie będziesz jej śledził do chuja. A jak coś się stało? Dobra, jadę. Dobra, stanę tutaj i zobaczę tylko, gdzie ona jest. O, jest!
Kochanie, ja ci to wszystko wyjaśnię.
Nie nazywaj mnie tak. Poza tym ja nie chcę od ciebie żadnych wyjaśnień. Masz dziewczynę, a wkładasz język do gardła jakiejś randomowej kurwie poznanej w klubie.
Ona nie jest randomowa.
Aha, czyli zdradzasz mnie z tą szmatą już od jakiegoś czasu.
Kurwa, przecież wiemy, że nikt na taką pizdę jak ty to by nie poleciał.
Tak się składa, że właśnie niedawno poleciał i bardzo go kocham.
No i okej.
No to proszę bardzo, leć sobie do tej swojej nierandomowej kurwy.
Zważaj na słowa do chuja.
O kurwa, bardzo się boję.
Nie żartuję, nie nazywaj jej tak.
Że jak, KRW?
Kurwa, przestań.
Randomowa kurwa. Puszczaj mnie! Pomocy!
Nie popierdoliło ci się coś?
A kim ty kurwa jesteś?
Wypierdalaj stąd. Diana nic ci nie je.
Pierdolcie się!
Diana, wychodzimy.
Wracamy do domu?
Zobaczysz.
Part 17.